Cześć wszystkim, jak leci? O, dobrze, że się nie spóźniłem, już się bałem. To byłby pierwszy raz, kiedy się spóźniłam na lekcję. Ale pana Deckera też jeszcze nie ma. Ciekawe, czy wyszedł, czy w ogóle nie przyjdzie. Nie było go jeszcze. Na pewno zaraz przyjdzie. O, to dobrze, bo przyprowadziłem dzisiaj ze sobą moją siostrę, Zuzię. Mam się nią opiekować, bo moja mama musiała pójść do pracy. Wolałbym nie wpaść z nią na pana Deckera. Hej, jestem Zuzia! Co? Co to ma być? Nie można sobie przyprowadzać na lekcję kogo się chce. Będziesz miał przechlapane. Och, nie spinaj się tak. Zuzia jest kochana, to tylko dziecko. Obok mnie nie ma miejsca, zostawię ją więc tutaj, nikomu nie będzie przeszkadzać. Zobaczymy, co powie na to pan Decker. No, trochę się boję, że się zdenerwuje. Dzień dobry, kochani. Mam nadzieję, że jesteście tak samo pełni zapału do pracy jak ja. Ale co robi niemowlę w naszej klasie? Kim ty jesteś? Jestem Zuzia. Dobrze, no to już wiem, jak masz na imię, ale kto cię tu przyprowadził? Raczej nie przyszłaś tu sama. Dobra, przyznać się. Kto przyprowadził tu to dziecko? No cóż, panie Decker, to byłam ja, bo to moja siostra Zuzia. Musiałam z nią przyjść, moja mama musiała pójść do pracy. Przepraszam, nie chciałem sprawiać problemu. Czy jest pan na mnie bardzo zły? Nils, przykro mi, że twoi rodzice nie dają rady zająć się własnym dzieckiem, ale mimo to nie możesz brać swojej siostry do szkoły. A dlaczego? Małe dzieci przeszkadzają na lekcji. No tak, wiem i przepraszam, ale no nie miałam co z nią zrobić. No tak, to też rozumiem. Zastanawiałem się, czy nie byłoby lepiej wysłać cię z nią do domu, ale zostawmy to. Nie chciałbym, żebyś przegapił lekcję. Najpierw przenieśmy twoją siostrę, bo z przodu trochę przeszkadza. Gdzie mamy jeszcze wolne miejsce? Gdzie by ją tu posadzić? Tutaj wszystkie ławki są zajęte, więc nie może siedzieć tu. Ale przecież mamy jeszcze wolne miejsce w ostatnim rzędzie obok Marvina. Tutaj będzie okej. Marvin, masz teraz nową koleżankę, to Zuzia. Na pewno się dogadacie. No dobrze, panie Decker. Jeśli nie ma innego wyjścia, no to okej. O Boże, co za pech. Wcale nie chcę, żeby siedziało obok mnie jakieś dziecko. Świetny początek dnia. Kochani, to tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie kciuka do góry. Pamiętajcie, że możecie też za darmo subskrybować nasz kanał i już nigdy nie przegapić żadnego filmiku. Podzielcie się naszymi przygodami z przyjaciółmi. Do zobaczenia następnym razem. Pa!